Witajcie ponownie, Seweryn Sroka, TrenerPersonalny24. Dzisiaj jest ze mną Grzesiu z kanału Grzesiek o żelastwie.
Cześć.
Kilka słów na szlagierowy temat, a więc zasady treningowe.
No właśnie, wszyscy wiedzą mniej więcej przynajmniej, jak wyglądają serie proste, poprawna technika, ale na tym się życie na siłowni nie kończy. O co chodzi w super seriach, seriach łączonych, zdejmowaniu ciężaru, niepełnych powtórzeniach i innych tego typu zagadnieniach, o tym dzisiaj.
Okej, pierwsza zasada, którą chcemy Wam przybliżyć, to jest zasada wstępnego zmęczenia mięśni i pokażemy Wam ją na przykładzie przysiadów ze sztangą. Zasada ta tyczy się głównie dużych i silnych grup mięśniowych. Podczas przysiadów ze sztangą takowymi są mięśnie czworogłowe ud i są to mięśnie wiodące w tym ćwiczeniu. Zatem jeżeli zrobimy wstępne zmęczenie wiodącej grupy mięśniowej, to będziemy w stanie wyrównać dysproporcje pomiędzy tymi słabszymi mięśniami.
Kolejną zasadą jest zasada super serii, która polega na trenowaniu jednocześnie dwóch antagonistycznych grup mięśniowych, w tym przypadku jest biceps i triceps. Jako że mięśnie są zlokalizowane obok siebie, daje nam to większe pobudzenie układu nerwowego w tym zakresie ruchu, w tym miejscu, lepsze ukrwienie, co z kolei powoduje lepszy napływ składników odżywczych do obu mięśni i co za tym idzie proporcjonalny rozwój obu grup mięśniowych.
Kolejna zasada serii łączonych realizuje się głównie poprzez połączenie dwóch ćwiczeń na tą samą grupę mięśniową w jednej serii. W tym wypadku mamy wyciskanie sztangi leżąc i ćwiczenie numer 2, butterfly. Co nam daje to połączenie? Przede wszystkim zaangażowanie dużej ilości włókien mięśniowych, bo nigdy nie jest tak, że w jednym ćwiczeniu angażujemy wszystkie włókna mięśniowe danego mięśnia. W tym wypadku rzeczywiście poczujecie naprawdę, że te mięśnie są mocno przepracowane i pozwoli Wam to na zwiększenie ukrwienia tej ćwiczonej grupy mięśniowej, lepsze pobudzenie, więcej substancji odżywczych do mięśnia i szybsze usuwanie metabolitów.
Kolejna zasada, zasada treningu ze zdejmowanym obciążeniem. Tutaj pokażemy ją na przykładzie treningu bicepsu. Wygląda to w ten sposób, że w momencie, kiedy nie możemy wykonać już żadnego powtórzenia z zadanym ciężarem, natychmiast go odkładamy, przechodzimy do mniejszego ciężaru i sytuacja się powtarza. Unosimy biceps, zginamy, przepraszam, biceps tak długo, aż nie możemy wykonać ciężaru z tym powtórzeniem. W rezultacie wykonujemy jedną dużą serię, całkowicie wyczerpujemy nasze włókna mięśniowe, co sprzyja ukrwieniu, magazynowaniu składników odżywczych i rozrostowi.
Kolejna zasada, zasada oszukanych powtórzeń, w tym wypadku zginanie przedramienia w pozycji stojącej. Zasada ta polega na oszukiwaniu, zarzucaniu ciężaru w najtrudniejszej fazie tego ruchu. Błędem jest rozpoczynanie oszukiwania od pierwszej serii w pierwszych powtórzeniach. Raczej należałoby zacząć oszukiwanie dopiero w trzeciej, czwartej serii, tak naprawdę w dwóch, trzech ostatnich powtórzeniach. Zatem sensem tego oszukiwania jest jeszcze większe obciążenie mięśnia i zmęczenie go, a nie oszczędzanie. I kolejna zasada, zasada niepełnych powtórzeń. My wybraliśmy do tego wyciskanie leżąc na podłodze. O co chodzi? Przede wszystkim musicie zdać sobie sprawę, że w każdym ćwiczeniu występuje coś takiego jak martwy punkt, martwa faza danego ruchu. Jest to bardzo niekorzystne ustawienie kąta stawowego, które bardzo utrudnia wykonanie pełnego powtórzenia, kiedy jesteśmy już zmęczeni i z dużym ciężarem. Po znalezieniu słabszego miejsca można zacząć zwiększanie siły i koordynacji poprzez wykonywanie krótkich, niepełnych ruchów, co pozwoli nam wzmocnić więzadła, przyczepy i wreszcie same mięśnie i w efekcie wykonać pełną fazę ruchu z większą siłą i mocą.
Pokazaliśmy zasady co ciekawsze, wymagające zilustrowania. Teraz chcielibyśmy powiedzieć Wam jeszcze o dwóch bardzo podstawowych zasadach treningu, mianowicie powtórzenia wymuszone, które polegają na tym, że w finalnej serii danego ćwiczenia, powiedzmy w tym przypadku niech będzie to wyciskanie na klatkę, dokładamy ciężar do bardzo dużego jak na nasze możliwości i 2, 3 ostatnie ruchy są wykonywane z pomocą partnera, który stopniowo zabiera z nas odpowiednio 5, 10, 15 kg obciążenia, przez co bardzo mocno jesteśmy w stanie zmęczyć, dopompować mięsień i wyczerpać wszystkie włókna mięśniowe do zera.
Zasada treningu piramidalnego, czyli zwiększamy ilość powtórzeń, ale zmniejszamy ciężar, co głównie pozwoli nam przede wszystkim uniknąć kontuzji, ale również zbudować dobrą, silną sylwetkę.
Duży ciężar to większy bodziec dla mięśnia. Dokładajcie ciężaru. Oczywiście z głową, ale dokładajcie tego ciężaru.
No dobra, trening zrobiony. Kilka słów podsumowania dzisiejszego odcinka. Grzesiu.
No właśnie, jeżeli widzicie kogoś, kto przed lustrem unosi biceps niemalże całym swoim ciałem, giba się do przodu i do tyłu, szarpie ciężar, Może okazać się, że wie, co robi i po prostu wykonuje powtórzenie oszukane. Także jeżeli nie wiesz dokładnie, o co w tym chodzi, nie zarzucaj człowiekowi, że nie wie, co robi.
Tak, i najbardziej wkurza mnie, jak ktoś podchodzi i mówi: ej, robisz to źle. Więc zanim podejdziesz i powiesz komuś, że robi coś źle, to się zastanów, bo może rzeczywiście on robi serię oszukaną.
I nie kupił sobie tej dużej łapy w anonsach, tylko ją sobie ciężką pracą wyrobił.
Pozdro, do zobaczenia.
Pozdrawiamy, hej!